Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobnie jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który dwa otrzymał, on również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i, rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać je z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo, dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo, dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym, żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów.
Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane tak, że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsze słowo zachęca nas przede wszystkim do tego, abyśmy odkrywali talenty, które dał nam Pan i starali się o ich pomnożenie. Ale lepiej, żeby, aby dla lepszego zrozumienia tej Ewangelii warto jeszcze przeliczyć trochę te talenty, bo słyszymy jeden, dwa, pięć talentów, może za dużo nam to nie mówić. Ale gdyby przeliczyć to na denary, to jeden talent wynosi sześć tysięcy denarów, a w tamtych czasach dniówka to był właśnie jeden denar. A więc można powiedzieć, że ten, który otrzymał jeden talent, otrzymał równowartość wynagrodzenia za szesnaście lat pracy. Więc widzimy, że jeden talent to była bardzo duża, bardzo duża suma. Musiał ten pan mieć duże zaufanie do swoich sług, skoro powierzył im aż tak wiele. I widzimy, że gdy oni otrzymali, to nie patrzą jeden na drugiego, nie dyskutują, dlaczego jeden dostał pięć, dlaczego drugi dostał tylko jeden, ale każdy przyjął to, co po prostu otrzymał od swojego pana i wziął się do roboty w przypadku tych dwóch. Natomiast ten trzeci z tym talentem nic nie zrobił. Na co warto zwrócić uwagę, to właśnie później, gdy Pan powraca, to docenia przede wszystkim wierność. Mówi: dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię. Z jednej strony widzimy, że przecież tyle otrzymał ten sługa, a jego Pan po powrocie mówi, że byłeś wierny w niewielu rzeczach. To w takim razie jakie jeszcze Pan, co jeszcze ten Pan ma do zaoferowania, skoro nagle okazuje się, że byłeś niewierny w nie, byłeś wierny w niewielu rzeczach, a zostaniesz postawiony nad wieloma. Można powiedzieć, że to jest taki dopiero przedsionek tego, w czym mógł uczestniczyć. I gdy przeniesiemy tą Ewangelię na nasze życie, to każdy z nas jest obdarowany. Każdy z nas ma naprawdę wiele talentów. Pierwszym tym talentem to jest dar życia. Bóg dał, dał nam życie, powierzył nam życie, troskę o to życie.
Każdy z nas ma przecież talent. Ja mam talent kapłaństwa, ktoś inny rodzicielstwa. Ktoś ma talent wrażliwego serca, widzi więcej, dostrzega ludzi potrzebujących. Ktoś otrzymał talent, że może dysponuje większym majątkiem, to może tym majątkiem dobrze rozporządzać i nim się dzielić. I tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, abyśmy dzisiaj otwarli oczy na to, co naprawdę Pan Bóg nam dał. I że to, co nam dał, jest naprawdę wielką wartością. I czy ja to dzisiaj już w swoim życiu odkryłem? Mało tego, czy się tym potrafię ucieszyć? I czy biorę odpowiedzialność za te talenty i je rozwijam zgodnie z wolą Bożą? Czy wręcz przeciwnie, jak ten jeden ze sług, nie wykorzystuje trwonie albo wykorzystuje wbrew woli Bożej? A więc trzeba spojrzeć na swoje życie, nie patrzeć na to, czego nie mam, a co ma inny. Wydaje się, że problemem dzisiejszego człowieka jest właśnie to, że szuka szczęścia wszędzie tam, gdzie go nie ma. Próbuje otrzymać coś, co tak naprawdę nie należy do niego. Próbuje stanowić prawo, które, którym podważa prawo Boże. Ostatnio rozmawiałem z osobą, która mówi i w pewien sposób takie pretensje. Dlaczego kobiety nie mogą być księżmi? I wytłumaczenie tego w najprostszy sposób, że przecież to Jezus tak ustanowił dwunastu apostołów, nie przemawia, bo to właśnie jest duch tego świata, który będzie cały czas miał o coś pretensje. Czegoś cały czas nie mam, a powinienem mieć. I dlatego, że człowiek nie dostrzega tego, co ma, nie potrafi się ucieszyć tym, co ma, nie dba o to, szuka właśnie gdzieś, gdzie i tak nie znajdzie. I dlatego człowiek jest bardzo nieszczęśliwy, bo nie odkrył tych wartości, które Pan wpisał w jego życie i powołanie. Im bardziej żyjemy z Bogiem, tym bardziej możemy odkrywać te talenty i prawdziwie być ludźmi szczęśliwymi. Kiedyś to już przytaczałem na którymś kazaniu, ale dzisiaj też mogę śmiało powiedzieć, że ja otrzymałem talent kapłaństwa. I z jednej strony mógłbym mieć pretensje do Pana Boga, dlaczego, dlaczego nie jestem ojcem, dlaczego nie mam dzieci, dlaczego nie mogłem założyć rodziny, ale mnie urządziłeś. No właśnie, tak, tak według ducha tego świata mógłbym mówić, ale co by z tego wynikło? Komplet, kompletny rozjazd mojego życia. A tymczasem Pan Bóg daje mi odkrywać właśnie ten talent kapłaństwa. Widzę go coraz bardziej, mogę się nim cieszyć coraz bardziej i przy swojej niedoskonałości i grzeszności próbować go pomnażać. Z Bożą pomocą jest to jak najbardziej możliwe.
Chodzi o to, żebyśmy dzisiaj naprawdę zobaczyli, co Bóg mi dał. Ucieszył się z tych rzeczy, wziął za nie jeszcze raz odpowiedzialność. Zacząć na nowo. Bóg zawsze daje nam szansę. Kształtując taką postawę w naszym życiu, jesteśmy jak synowie światłości, o którym mówiło drugie czytanie. I wtedy, gdy nadejdzie dzień Pana, a przyjdzie jak złodziej w nocy, czy jak ból na brzemienną, to nie zaskoczy nas, bo już chodzimy w światłości i promienie tego dnia Pańskiego nie przerażą nas, wręcz przeciwnie, dobrze się w nich poczujemy. Ale gdy nic nie robimy z tymi talentami, gdy je zakopujemy, albo gdy je używamy wbrew woli Bożej, jesteśmy synami ciemności. I gdy przyjdzie dzień Pana i ta ciemność spotka się właśnie z jasnością tego dnia, taki człowiek będzie uciekał w przerażeniu, bo nie wykorzystał danej mu szansy. I wiemy, co z takim człowiekiem się dzieje. Jezus o tym jasno i wyraźnie mówi. Sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Każdy z nas dzisiaj może zacząć od nowa. Może na nowo docenić to, co ma i zobaczyć, jak wiele tego jest. A wszystko to może być pięknym przedsionkiem tego, co Pan Bóg da nam ostatecznie w niebie. Dobrzy sługo, dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu rzeczach, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię.